Siemaneczko, z tej strony PęKaKiLo. Zaczynamy kolejny odcinek serii Urbex. Spójrzcie, tutaj znalazłem taką chatkę. Ciężkie do niej wejście. Tam słyszę, jacyś ludzie sobie rozmawiają. Ale się poparzyłem. Zobaczcie, jest pajączek, ale niestety... Muszę... Albo dobra, może wejdę tamten, to nie będę mu niszczył tego gniazdka. O kurczę, tu widzę, podłoga jest nieźle zapadnięta. Ale spójrzcie, jak to wygląda. Całkiem obiecująco, co nie? Pasowałoby wejść. Spójrzcie tutaj też na górę. Będę musiał na niej strasznie na tym obiekcie uważać. Ale no niestety bywa i tak. Walę kroki szybkie. I spójrzcie. Muszę włączyć lampę na start. Dobra, jest już włączona. To też niedobry znak. Ale dobra, pozwiedzajmy troszkę. Spójrzcie, to jakaś wanna. To wygląda, jakby tutaj była łazienka, ale w tej wannie co jest, to jest jakaś masakra, nie? Spójrzcie, tam jakieś lustra. No i tędy udało nam się wskoczyć. Dobra, zanim pójdziemy w tamtą stronę, pozwiedzajmy jeszcze tutaj. Tak to widzicie, sama rupieciarnia. Ale spróbujmy zrobić parę kroków. Zobaczmy, jak to tu wygląda. Zobaczcie tam górę. Nie obiecuję, że wejdę na górę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale spójrzcie, jakie telewizory. Oj, zobaczcie, tam jest dalsze przejście. Dobrze, że tutaj wlazłem. Ej, zobaczcie, tutaj, nie wiem, jakieś świeczki, nie świeczki nastawiane, ale spójrzcie, jak to kot kozacko wygląda. Zarąbiste miejsce nam się trafiło. Dobra, teraz już mogę troszkę głośniej mówić. Aha, zobaczcie, tu jest kolejne wejście. Kolejne okno. I zobaczcie tą górę, nie? Zaryzykuję, nie? Tak zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale jak na razie nie, nie, nic mnie to nie zachęca do tego. Spójrzcie, ile tu mamy jakichś, nie wiem, książek. Różności porozwalane. Krzesełka, meble, wszystko na środku. I dużo pudełeczek. Spójrzcie, może ktoś sobie jakoś rozpozna książeczkę. Tak wam pokażę. Może akurat jakaś ciekawa tu leży, co was zainteresuje. Dobra, idę dalej. Ale zobaczcie, jaki ten wystrój. Obraz też. Ej, widzicie na tą ścianę? Ciekawe, czy ona jest tak zbudowana, czy ją tak wypukliło. Nie wiem, tam na dole. Nie wiem, czy tam na kamerze to tak chyba nie widać. Ale spójrzcie, ten obraz też bardzo piękny. Dobra, chodźmy dalej. Jakie telewizorki. Kurczę, tam dziury w dachu i dlatego, nie? Bo spójrzcie, jak to jest wszystko zalane. Ciekawe, czy ten obiekt ma piwnicę. Mam nadzieję, że jak jest, to ją znajdziemy. Spójrzcie, tam tą szafę też jest, nie? Ej, ale fajnie to wygląda, co? Podoba mi się to miejsce. A to dopiero można powiedzieć taki początek. O kurczę! Spójrzcie na to. To jest naprawdę wielka chata. Ej, może jakoś na farcie, ale spójrzcie, jak te schody wyglądają, nie? Jak nam się uda, to was tam wprowadzę. Ale zobaczcie, jak ona zarąbiście wygląda. I też będę tak stąpał to naprawdę delikatnie. Zobaczcie, wszystko te dziury w dachu to porobiły, bo tak to było naprawdę tu git.
Ale spójrzcie na to, to jest naprawdę wielka chata i tu wygląda, jakby było wejście do piwnicy. Jak coś, zaraz to sprawdzimy. Ale tak, może rzućmy okiem na te półeczki, co tutaj się kryje. Ale jak sami widzicie, same takie słoiczki, nie słoiczki. I troszkę alkoholi. Dobra. Spójrzcie, tutaj jaka szybeczka, nie? Ona też jest, widać, że dość stara. I tu mamy główne wejście. Ciekawe, czy to był dom, ale tak wygląda właśnie na dom. Czy tu jakiś, może, nie wiem, bar? Nie, no chyba, chyba dom, bo zobaczcie, jaka zarąbista kuchnia. Jeszcze dużo się zachowało. Ej, ale ona musi mieć swoje lata po zapachu. Czuję, że to jest naprawdę stary dom. A to co to jest? Nie wiem, może dla znawców. Nie wiem, co to takiego. Ale to chyba jakiś, nie wiem, jakaś maszynka. Nie wiem, dobra. Kalendarz mamy dwa tysiące dziewiętnasty, więc nie jest aż tak stary. Tylko ciekawe, czy ktoś sobie go tutaj po prostu nie przyniósł. Tu też tak wygląda, jakby ktoś normalnie sobie tutaj czasem urzędował. Ciekawe, czy ta osoba jest tutaj. Ale zobaczcie, wszystko elegancko, szafeczki się ostały. No i oczywiście piec demolka niestety, ale coś tam się zachowało. Wezmę was jeszcze tak do tyłu. Spójrzcie sobie, jak to wygląda. Dobra, i spróbuję przejść dalej, ale może spróbujemy przejść tędy i przy okazji popatrzeć. Może jeszcze nam coś ciekawego w oko wpadnie. O, zobaczcie, jaki narożnik. Jest obraz papieża. I, a tam już jest dwa tysiące jedenasty rok kalendarz, to już tak bardziej taki realistyczny, że tak powiem. No ale jak jest tamten, no ktoś go musiał przywiesić, ten dwa tysiące dziewiętnasty. No spójrzcie, tam sobie chyba w tej szafce, o, troszkę wejdę na to. Jakieś karty, nie karty? Zaraz troszkę wprowadzę. Spójrzcie sami. Tak wygląda, że karty. Ale fajnie, fajnie, fajnie to się prezentuje. Dobra, i co, idziemy dalej. Tutaj chyba będą pokoje, ale zobaczcie, tutaj to już naprawdę zjedzona ta góra. I namoknięte to drzewo. Zobaczcie, jaki na szafę wejście. W ścianie, znaczy się wstawiona szafa. To jest całkiem spoko. Aha, i tu nam się kończyłoby to pomieszczonko. To przejdziemy teraz gdzie indziej. Ale spójrzcie, te szafki też mają swoje lata. Taki kredens. <laughs> Też go widać, że woda go nieźle potraktowała. Były nie ulewy, to wszystko tutaj cieknie. Tam widzę na górze, że ktoś próbował to blokować, bo jakaś folia leży. No ale to ciężko zatrzymać. I dobra, idziemy dalej. Zanim spróbuję wejść na tą górę, spróbujmy zwiedzić tutaj cały dół, a później spróbujemy wejść do piwnicy. Bo tutaj właśnie tamtędy udało mi się wskoczyć. Tu jakaś umywalka. I tam widzę, że jakieś sprzęty. Dobra.
Rzućmy jeszcze okiem tu. Tu taka szafeczka, widać jakieś pasty do butów. Ej, dobra, weźmy tutaj. Ale spójrzcie już z tej strony. To, to już solidniej wygląda ta góra. No zobaczymy, jak mi się uda wejść na górę. To może będzie ciekawie, jeśli tam się jeszcze coś zostało. Bo ciekawe, czy, czy nie jest tak, że wszystko znieśli właśnie na dół. Dobra. Tu tak po ziemi patrzę, ale tutaj nic ciekawego bardzo nie widać. Więc spróbuję tak delikatnie się poruszyć. Jeszcze wam tutaj zademonstruję, ale zobaczcie, tutaj rupieci strasznie dużo. Ale też jest, powiem wam, fajny obiekt. Spójrzcie, jakie sanki. <laughs> To jest spoko. No i zobaczcie, ciekawe, czy to, ale pewnie wszystko z tej chatki, bo skąd by się to wzięło. A i zobaczcie, co to kurczę. Tak troszkę wygląda, by tutaj może w tym pomieszczeniu już jak bardziej zwierzęta albo coś trzymano. Spójrzcie, jak to wygląda. Oceniajcie w komentarzach. No zobaczcie, tutaj sami nawet. Takie kurczę właśnie taka jakby jakaś zagroda, coś w tym stylu. Tak to wygląda. No dobra, i wejdźmy jeszcze tu. Rzućmy okiem. O kurczę. Ale wielkie pomieszczenie, nie? To jak wygląda jak jakaś stodoła. Ale zobaczcie, te belki dosyć solidnie. Jak będziemy mieli farta, to uda nam się tam troszkę po górze pochodzić. Ale zobaczcie jeszcze, jak to wygląda. Rzućcie okiem. I chodźcie, spróbujemy wejść może yy, tym razem do piwnicy. Zobaczcie, ta, ta butelka też wygląda dość staro i ta pajęczyna, nie? Widzicie, jaka gruba. Też widać, że się długo formowała. A ta butelka, nie wiem. Nie znam tego trunku, może ktoś bardziej się zna. Dobra. Idę dalej. Zobaczmy, jak ta piwnica. Czy nam da jakieś możliwości wejścia, czy nie bardzo. Ale powiem wam, że chatka całkiem spoko. Też takiego na spontanie znalazłem, praktycznie jak wszystkie moje obiekty. Więc chodźmy dalej. Właśnie to jest najlepsze, bo nigdy nie wiadomo, co ci czeka i co cię spotka. No zobaczcie, to nawet całkiem solidnie wygląda. Tam w niektórych miejscach jest takie nie za ciekawe. No i tu też tak powiem wam, nie najgorzej. Ale teraz wiecie co? I wchodzimy do piwnicy. Zobaczmy, co się w niej skrywa. Ale powiem wam, że tak wilgotnie. Zobaczcie. O kurde, co to za pająk? Pierwszy raz jest takiego w życiu widzę. Ja może się znacie. Dobra. O kurde, ale tu śmierdzi. Ale zobaczcie, jak to wygląda. Tam jakieś rury, światło i wszystko pozałączone. O kurczę, duża ona jest, co? Dość ciekawa.
Tutaj chyba ktoś skarbów szukał, bo zobaczcie, dziura wywalona. Hej, od razu widać, że dużo chłodniej się zrobiło. Zobaczcie, tu jakaś dziurka, dość świeża, ale nie wygląda, żeby coś znaleziono, bo pewnie rdza jakaś pozostała. A bym się nie zdziwił, bo jestem w takich okolicach, że różne rzeczy mogą być tutaj po chatach pochowane właśnie, tak poukrywane. A spójrzcie tą piwnicę. Ale ja jestem tutaj nie w tym celu, tylko właśnie, żeby pokazać wam ten obiekt. Zabrać tylko nagranie i wyjść. Dobra. Fajnie, fajnie, wszystko tu wygląda, ale jest mała ta piwniczka, więc co, spróbujemy wejść na tą górę. O, dobra. Spadam stąd, bo ten pająk też jest jakiś dziwny. Pierwszy raz takiego natrafiłem. No i dobra, i spróbuję was tu jakoś wprowadzić, choć nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ale spróbuję, bo te schody, powiem wam, że widać, że dobrze są spróchniałe. Ale tak krok po kroku. O kurczę, teraz to zatrzeszczało. Oho, znowu. Dobra. <laughs> Jakoś wyszedłem. Dobra, będę powoli się tutaj poruszał. Spójrzcie, jak to wygląda. Całkiem, że tak powiem, spoko. Spróbujmy przejść tutaj. Tylko trzeba się uważać, bo spójrzcie tą szafę. Dobra, nie bardzo ją wam mogę jak zademonstrować. Spróbuję przejść tu. Może będzie lepiej ją widać. Zobaczcie, tam ktoś miał sobie elegancko lustro. I spójrzcie na tą szafę, tam jest coś w butelkach, nie wiadomo co ponalewane. Ale nie bardzo mnie to interesuje. Bardziej mnie interesuje, co jest tutaj. Rzućcie okiem, nie będę tam wchodził, bo nie ma sensu. A tam też jest ten dach strasznie spalony. I te sufity kiepsko wyglądały. Ja zobaczcie, to tak, tak samo opróżnione. Ale co, chodźcie, jeszcze zobaczymy ciekawość. Co jest tutaj. O kurczę. Całkiem spoko pomieszczenie bym minął. Zobaczcie, ktoś miał tutaj sobie... O, ale pajęczyn! Ble. Ktoś tu miał, spójrzcie sami, elegancki, że tak powiem, pokoik. Rzućcie okiem. Szafy nie do końca puste. O, ale tu śmierdzi. Strasznie. No i dobra. To was tylko tak, może z tą lampą będzie troszkę lepiej widać. Może was oprowadzę tak troszkę po nim. Bo powiem wam szczerze, że też jestem trochę ciekaw. Ej, mi się wydaje, że ktoś sobie tutaj śpi i dlatego tak tu śmierdzi, ale spójrzcie na ten piec kaflowy. Na szczęście nie jest zniszczony i bardzo pięknie wygląda. Zobaczcie, jakie te kafle mają wzorki. Jest elegancki. I dobra, walę tu parę kroków. Ale czuję, że tutaj sobie ktoś nocuje. Nie da się tego ukryć. Ej, zobaczcie, tam mamy wejście, żeby przejść tam dalej. Ale mi się wydaje, że i tak się tam dostaniemy, więc tutaj nie będę sobie tak, że tak powiem, ryzykował. Tylko wrócę pewną drogą. Ale zobaczcie, tam <laughs> nie widać tego na tym, na kamerze, ale tam jakieś rozebrane panie.
Uff. Dobra, rzucimy jeszcze okiem, bo zobaczcie, ta podłoga tutaj naprawdę solidnie wygląda. Jest tak samo ta parasolka. Wygląda na niedawno przyniesioną, więc ktoś to sobie na pewno śpi. Zobaczcie, jakieś zakupki, nie zakupki. Zobaczcie, jakie buciki. Albo może jakaś pani, no nigdy nie wiadomo. Ej, dobra. Fajnie. Ej, może wiecie, co to jest, bo ja nie wiem, co to. Jak coś, komentujcie. A ja się wycofuję. Spójrzcie jeszcze tylko na, na ten obraz. Spróbujmy iść dalej. Chociaż powiem wam, że czuję wszędzie pajęczyny. To nie jest do końca powiedziane, że ktoś tu śpi, a jest całkiem możliwe, że tutaj spał. Dobra, chodźmy dalej. Ej, nawet jest zamknięcie, nie? Dało radę by się zamykać tutaj. Ale co z tego, jak tam jest przejście dookoła. I to zamknięcie tak naprawdę nic by nie dało. Ej, dobra, to muszę powoli chodzić, bo naprawdę czuję, jak te deski pulsują mi mm, pod stopami. Tu mamy ten telewizor rozebrany. Ej, nie mówcie, że miał pilot. To bym pierwszy raz widział taki stary telewizor z takim właśnie, że tak powiem, tyłkiem z pilotem. Ale jak coś, komentujcie, czy to jest możliwe, że to jest od niego to pilot. A ja wchodzę tutaj, no a tutaj znowu tak miodem pachnie, wiecie? Na niektórych obiektach właśnie tak to czuć, ale zobaczcie, ile tutaj jest rzeczy. Same, same jakieś łaszki i strasznie dużo telewizorów, co nie? Nie wiem, czy to dziwne tylko dla mnie. Ale dobra, zobaczcie, tam jest mikrofala. I też dalej telewizory, choineczka. To taki, kurczę, bardziej magazynek. I dobra, chodźmy dalej. Nie przedłużajmy. Zobaczmy, co tutaj. Tak mniej więcej to najsolidniej wyglądało, ale zobaczcie, tu jest kolejne wejście na górę. O, to może wam pokażę, jak tutaj to wygląda. Spójrzcie, jaki strych tu mieli, nie? Kozacki. Zobaczcie, jaka kolekcja. Ktoś nieźle się tutaj bawi. Albo bawił. Zobaczcie tutaj kolejne. Pełne. Ej, dobra, zrobię tylko jeszcze po kilka kroków, bo to nie ma sensu tam dalej chodzić. Bo nic tu bardzo, że tak powiem, nie widać. Ale oprowadzę was, spójrzcie, jaki on jest wielki, ten strych. Naprawdę. Ej, wszędzie mam pajęczyny, to drażni. Dobra, ej, naprawdę duży, duży ten obiekt. I zobaczcie, jest tam jeszcze jedno wejście na górę. To może zaraz spróbujemy tam się dostać. Tylko jeszcze wam pokażę może... Aha, tu mamy wejście. Yy, tam, tam byśmy doszli do tamtego. Ej, dobra, tak już dziwnie stanąłem i powiem wam, że tak to mi wszystko tymi stopami, ale te deski są cienkie. To może tylko tak was wprowadzę. O kurczę, spójrzcie, jakie to jest wielkie. Naprawdę, ale jest puste. Niestety, nic tu, nic tu na górze się nie skrywa, więc tak nie będę wchodził, ale weźcie sobie, zobaczcie, rzućcie okiem, jakie to jest naprawdę wielkie. No, fajny domek i ten, powiem wam, że ten dach tak do końca to on jakoś tam tragicznie nie wygląda. Dobra, cofam się. Można powiedzieć, że mamy zaliczony ten obiekt.
Więc mogę schodzić na dół. Dobra. Bo tutaj nic nie widać. Ej, dobra, teraz najważniejsze te schody. Zobaczcie, na zarąbiście wygląda. Spróbujmy. Może nam się uda zejść. Udało się wejść. Tutaj może uda się zejść. Dobra, na razie nie najgorzej to wygląda. Tylko ten ostatni, tutaj wiecie co? Ja sobie go przeskoczę. I udało się. Czego miałoby się nie udać? Jeszcze rzućmy okiem, jak to tu się prezentuje. I co, wyjdziemy może tym oknem tutaj, wiecie? Wyskoczę sobie, bo tam były strasznie duże pokrzywy i się popatrzyłem, a tu widzę, że to jest troszeczkę lepiej to wygląda. Ej, dobra, jeśli odcinek się spodobał, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i zapraszam na następny odcinek. Cześć!